Dany jest trójkąt równoramienny ABC, w którym AC równa się BC oraz A ma współrzędne 2, 1, C ma współrzędne 1, 9. Podstawa AB tego trójkąta jest zawarta w prostej równaniu y równa się 1 drugiej x, oblicz współrzędne wierzchołka B. Przygotujmy sobie rysunek pomocniczy do zadania. Mamy układ współrzędnych, mamy oś x, mamy oś y. Punkt A ma współrzędne 2 i 1, tu jest A o współrzędnych 2 i 1, punkt B ma współrzędne 1 i 9. C to jest 1 i 9. Mamy A, mamy C. Podstawa AB tego trójkąta jest zawarta w prostej równaniu y to jest 1 druga x. 1 druga x to jest funkcja rosnąca, przechodząca przez środek układu współrzędnych i przechodząca przez punkt A, czyli wygląda jakoś tak. Tutaj mamy y równa się 1 drugiej x. Oblicz współrzędne wierzchołka B. Wiemy, że AC równa się BC. Czyli B musi być tak na oko na początku, gdzieś tutaj. No powiedzmy tutaj i tutaj, tak żeby powstał trójkąt równoramienny AC równe BC. Zobaczmy, skoro B leży na tej prostej, no to musi spełniać równanie tej prostej, czyli współrzędna x-owa to jest po prostu x, natomiast y, czym jest y? Y to jest 1 druga x. To my sobie za y wstawiamy tutaj 1 drugą x. I teraz musi być spełniony warunek AC równa się BC. No to policzmy na początku, ile wynosi długość odcinka AC. Możemy to policzyć ze wzoru na długość odcinka. To będzie 2 minus 1 do kwadratu albo 1 minus 2 do kwadratu. Dodać 9 odjąć 1 do kwadratu. Kolejność tej odejmowania nie ma znaczenia i tak to podnosimy do kwadratu. Zobaczmy, co wychodzi nam. 2 odjąć 1 to jest 1, do kwadratu to mamy 1. Dodać 9 minus 1 to jest 8, do kwadratu 64. Mamy tutaj pierwiastek z 65. No i odcinek BC też musi być pierwiastkiem z 65. Czyli nasz BC odcinek to się równa pierwiastek i uwaga, tu się skupmy. Liczymy długość odcinka BC, czyli to będzie x minus 1 do kwadratu dodać 1 druga x odjąć 9 do kwadratu. I to musi być pierwiastkiem z 65. I musimy to równanie rozwiązać i z tego równania nam wyjdzie, jaką wartość musi przyjąć x.
To do dzieła. Podnosimy stronami do kwadratu. Mamy zatem x minus 1 do kwadratu dodać 1 drugą x minus 9 do kwadratu daje nam 65. Tutaj stosujemy wzory skróconego mnożenia, czyli mamy x kwadrat minus 2x plus 1 dodać 1 druga x do kwadratu, czyli 1 czwarta x kwadrat minus 2 razy 1 druga razy 9, czyli minus 9x plus 81 daje nam 65. Czyli mamy x kwadrat plus 1 czwarta x kwadrat to jest 5 czwartych x kwadrat minus 2x odjąć 9x to jest minus 11x, 1 plus 81 to jest 82, 82 odjąć 65 to będzie 27. Równa się 0. 17, nie 27, tylko 17. 82 odjąć 65 to jest 17. I teraz tak, tutaj możemy od razu liczyć sobie deltę. Delta to jest b kwadrat minus 4 razy a razy c, czyli u nas minus 11 do kwadratu odjąć 4 razy a. A to jest 5 czwartych razy c, czyli razy 17. Mamy zatem minus 11 do kwadratu jest 121 i teraz minus 4 razy tutaj 5 czwartych, czwórki się skracają. Mamy minus 5 razy 17, to jest minus 85. Teraz policzmy sobie 121 odjąć 85. No tutaj będziemy mieli 36. 121 odjąć 85 to jest 36. Pierwiastek z delty to jest 6. Liczymy sobie x1 oraz liczymy sobie x2. x1 to jest minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, a x2 to jest minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. Zobaczmy, x1, czyli minus b, czyli 11, prawda, bo bierzemy z przeciwnym znakiem, odjąć pierwiastek z delty, czyli odjąć 6 przez 2a, czyli przez 2 razy 5 czwartych, czyli mamy 11 odjąć 6, czyli 5 przez 10 czwartych. 5 przez 10 czwartych, dzielenie to jest mnożenie przez odwrotność, czyli mamy 5 pierwszych razy 4 dziesiąte, bo odwróciliśmy 10 czwartych. 5 razy 4, 20 dziesiątych, czyli 2. I liczymy x2, to jest minus b, czyli minus minus 11 to jest 11, plus pierwiastek z delty, czyli plus 6 na 2a, czyli na 2 razy 5 czwartych, czyli na 10 czwartych. Mamy tutaj w takim razie 11 plus 6, czyli 17 pierwszych razy 4 dziesiąte, czyli to jest 68 dziesiątych, czyli 6,8. Albo można jako 6 i 4 piąte. No i teraz przeanalizujmy wyniki. X równe 2. Jeżeli x jest równe 2, to z tego wniosek, że y możemy sobie automatycznie tutaj podstawić za x stawiamy 2, czyli 1 druga z 2, tu jest nasz y, to jest 1. Y równa się 1. Co to jest za punkt? To się okazuje, że to jest punkt A o współrzędnych 2 i 1, bo jego odległość od punktu C wynosi faktycznie pierwiastek z 65. Czyli jakby ten x1 on nam nic nie wnosi, bo ja już punkt A mam, to punkt B musi być ukryty tutaj pod takim x-em. Czyli punkt B współrzędną x-ową ma 6 i 4 piąte, natomiast współrzędną y-ową, no to policzymy sobie, to jest 1 druga z 6 i 4 piątych, czyli to jest 6 na pół to jest 3, 4 piąte na pół to są 2 piąte. Czyli nasz y to jest 1 druga razy 6 i 4 piąte, czyli 3 i 2 piąte. I mamy poszukiwany punkt. Odpowiedź B ma współrzędne 6 i 4 piąte oraz 3 i 2 piąte.